Razem z Arkiem witamy Was na pierwszym naszym szkoleniu online. Szkolenie będzie dotyczyło programowania treningu, czyli pisania skutecznych planów. Jako pierwszą rzecz na tapetę wrzucamy trening pod siłę maksymalną. Co będzie tak naprawdę puentą tego szkolenia? To rozwinięcie wszystkich zagadnień teoretycznych związanych z siłą maksymalną oraz skuteczne zbudowanie planu od A do Z.
Postaramy się przede wszystkim wytłumaczyć Wam, jaka powinna być parametryzacja, jak możemy to zrobić, jak dobierać metody kontrolowania obciążeń. Postaramy się też Wam wytłumaczyć, czym tak naprawdę jest ta siła, kiedy ona jest potrzebna i jaki inny sposób może spowodować to, że ją zbudujemy.
Dlatego, że budowanie siły, jak ludziom powszechnie się wydaje, to nie tylko stymulacja naszego centralnego układu nerwowego, ale też wzmacnianie słabych ogniw, rozwój hipertroficzny i tymi wszystkimi aspektami chcemy zająć się na tym szkoleniu.
Położymy sobie też troszeczkę model regeneracji tego wszystkiego. Omówimy sobie, jak będzie wyglądała hipertrofia pod siłę, jak będzie wyglądała siła, jak będzie wyglądała cała ta przełożenie tego w moc, tak? Czyli kiedy będziemy próbowali spikować sobie, wyszczytować całą tą naszą formę. Przedstawimy też Wam całą formę regeneracji tego wszystkiego, czyli jakie tkanki powinny regenerować się podczas hipertrofii, jakie tkanki powinny regenerować się podczas siły, a jakie tkanki powinny regenerować się podczas budowania, szczytowania formy.
No i to wszystko jest tak naprawdę ujęte w jednym bardzo ogólnym słowie, jakim jest periodyzacja. I modelów periodyzacji jest bardzo wiele, ale modelów periodyzacji, które nadają się do budowania siły maksymalnych, tak naprawdę są tylko dwa. I będziemy też chcieli Wam je przybliżyć.
Dodatkowo przedstawimy Wam ciekawe metody treningowe podbudowania siły. Postaramy się Wam przybliżyć te, które uważamy za najbardziej skuteczne w naszym doświadczeniu i z tego, co mówi nasza nauka, oraz żebyście zrozumieli każde zasady wykonywania tej metody treningowej.
A dodatkowo następnego dnia lecimy omówienie 50 najbardziej zaawansowanych metod, które pozwalają budować siłę maksymalną. Wymagają one dużego stażu treningowego, dużej świadomości, dobrej techniki, ale jednocześnie dają bardzo dobre i szybkie rezultaty. Startujemy o godzinie 11. Wszystkie ważne informacje, w tym jak zapisać się na szkolenie, są podane w linku poniżej.